Cześć, witam Cię na kolejnej mini lekcji języka angielskiego na moim kanale i zanim do niej przejdziemy, gorąco zachęcam Cię do zasubskrybowania mojego kanału, żeby być na bieżąco z tym, co wrzucam. A o czym będziemy dzisiaj mówić? Porozmawiamy sobie o słówku praca, dlatego że jak pewnie wiesz, w języku angielskim istnieją dwa określenia na słówko praca i troszkę nam się one mylą. Chodzi oczywiście o słówka job i work. Jaka jest między nimi różnica? Pierwsza taka zasadnicza różnica, która w ogóle nie dotyczy znaczenia tych słówek, jest taka, że job jest rzeczownikiem policzalnym, czyli możemy pracę policzyć i powiedzieć na przykład I have two jobs, mam dwie prace, a słówko work jest po pierwsze czasownikiem, a po drugie rzeczownikiem niepoliczalnym, czyli nie istnieje słówko works. Nie mówimy na przykład homeworks czy houseworks, takiego czegoś po prostu nie ma. Jeżeli chodzi o znaczeniową różnicę, to job oznacza pracę zarobkową. I słówko job ma kilka synonimów w języku angielskim. Możemy inaczej powiedzieć occupation, profession, position i tak dalej. Czyli to będzie polskie słówko, które będzie oznaczało stanowisko, posadę, zawód, a więc wszędzie tam, gdzie po polsku słówko praca można zamienić na posada, zawód, stanowisko i tak dalej, to użyjemy słówka job. Czyli na przykład we're looking for a job, szukamy pracy, czyli szukamy jakiegoś stanowiska, szukamy posady. Apply for a job, aplikować na jakąś posadę, na jakieś stanowisko. Quit a job, rzucić posadę, jak najbardziej może być. Może być job offer, czyli oferta na jakieś konkretne stanowisko. Natomiast słówko work wcale nie musi oznaczać pracy zarobkowej. Możemy powiedzieć, że ktoś wykonał dużo pracy, żeby wyglądać tak, jak wygląda, albo że ktoś włożył dużo pracy w to, żeby zdać egzaminy. No a za to nam wcale przecież nikt nie płaci za ćwiczenie na siłowni czy za y, uczenie się do egzaminów, czyli to nie będzie praca zarobkowa. No i work użyjemy wszędzie tam, gdzie w języku polskim tego słówka praca nie zastąpimy słowem stanowisko, posada i tak dalej. Czyli na przykład jak mówimy kończyć pracę, zaczynać pracę, być w pracy, no to nie powiemy, o której kończysz posadę albo o której zaczynasz stanowisko, tylko o której kończysz pracę po prostu. No to wtedy będzie finish work, start work. Mamy też be at work, after work. Więc taka będzie przede wszystkim między nimi różnica, że job możemy zamienić na posada, stanowisko i tak dalej, a work już nie. No i dodatkowo to, że work jest też rzeczownikiem niepoliczalnym. Przypominam Ci też, że w moim kursie Odpicuj swój angielski jest też dział, który poświęcony jest właśnie błędom w języku angielskim i tam też znajdziesz takie pary słówek, które są do siebie podobne, często mylone, a ja tam wyjaśniam różnice między nimi, także zachęcam Cię do zapisów na listę oczekujących.